Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku ze Swords and Sandals 2. Witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i tu mam dla was właściwie przeprosiny, mam dla was przeprosiny, ponieważ bardzo, ale to bardzo dawno nie było odcinka. Znowu wezmę sobie tego z młotem, zobaczymy, może jeszcze da radę nim pograć. Strasznie dawno nie było odcinka, nawarstwiło się na to parę rzeczy. Na początku troszeczkę miałem problemy, takie powiedzmy, że się źle czułem i tak dalej. Później przyszły święta, a później niestety przyszło również lenistwo i tak wyszło, że dawno, bardzo dawno nie było odcinka, więc no cóż, jest w końcu, więc przepraszam was strasznie, już nie będę gadał, że nie będę nic wymyślał. W ostatnich dniach to naprawdę to było lenistwo, miałem kupę czasu, przenerdziłem to wszystko w CS-a zamiast przenerdzić nagranie na przykład Swords and Sandals dla was. Tylko właśnie najgorszym problemem jest to, że wy nie chcecie oglądać CS-a, bo ja bym mógł wam nagrać milion odcinków CS-a na przykład, ale wy tego nie chcecie oglądać, no to co ja wam poradzę w tym momencie? Cholerka, nic nie mogę. Mam 7000, czy ja mogę jedyną rzecz, którą mogę zrobić, to pójść na tournament tak naprawdę, bo w sumie tak naprawdę nie mam innej możliwości w tym momencie. Ale dobra, zaraz zobaczymy, co tutaj się dokładnie będzie działo. Przywalę mu quickiem, bo jak widzę, to na razie bardzo będzie dobrze wchodziło. Frozen wszedł zajebiście, już mu prawie zgarnąłem cały armor, a gościu ma bardzo, bardzo mało życia, więc jest naprawdę zajebiście. Zostało mu 2 HP, pięknie. Znaczy 2 armora oczywiście. Użył już potiona, prawdopodobnie następnego już nie ma, więc zaraz będziemy... O ty kurde, w końcu mi przysrał jakoś porządnie, ale już jest po nim. Jeśli tak będzie wyglądał cały tournament, to ja tak rzeczywiście mogę walczyć. To było naprawdę, naprawdę genialne. <clears throat> Ale zapewne nie będzie tak wyglądał. What the paka, paka, raka, maka, faka. Dlaczegoś ty mnie tutaj przyciągnął, ziomuś, bo ja nie rozumiem. Jaki miałeś cel w tym, żeby mnie przyciągnąć, kurde, do siebie, jak ja sam chciałem do ciebie przyjść? No ale spoko w sumie. Doskoczymy? Doskoczymy, pewnie, że tak. Pewnie, że tak. 94, 70... A, polecę mu już tymi. Bo on już ma mało życia, on mnie raczej nie powinien rozwalić, a przynajmniej szybciej to zakończę, bo paradoksalnie szybciej... <laughs> O, zobaczcie, Frozen wszedł i jest naprawdę, naprawdę zajebiście. Okej, no co możemy zrobić? Na pewno tutaj mamy 15 tysięcy. Momencik, coś bym chciał zrobić. Wiecie, co ja zrobię? Albo dobra, chrzanić to. Trudno, przeżyję to. Chyba że gdzieś tutaj się da ściszyć grę, ale prawdopodobnie się nie da. Sound sounds można wyłączyć po prostu. Dobra, to trudno. To na razie nie będę ściszał, bo nie chcę ściszać siebie tak jakby, a chcę ściszyć samą grę, więc musiałbym minimalizować grę, a tego się nie da do końca zminimalizować, bo ta gra dość dziwnie chodzi. Ale nieważne, nie wchodzę w technikalia, bo i tak nigdy nikogo to nigdy nie interesuje, więc dobra, po prostu przejdźmy do tego, że mam rozwalić kolejnego typa, któremu zostało już tylko 62 HP, więc zaraz wszystkich pociśniemy, zostało mu się... Uwaga, pięknie i kurde, jeśli tak będzie wyglądał naprawdę cały tournament, to będzie zajebiście, tylko że ja tak... Najgorsze jest to, że ja tak przejdę przez cały tournament, dojdę do bossa, kurde, i boss mnie rozwali, kurde, na hita w ogóle. Ojej, no ale mi przysrał, no po prostu aż strach. A ten gość już może być wyzwaniem, bo ma strasznie dużo defa, cholera. Ma też sporo armora, ale w sumie życia nie ma tak dużo. Poza tym ja też mam dość sporo defa, gościu chyba nie ma zbyt dużo ataku, bo jak na razie ani razu mnie nie trafił. Raz mnie trafił krytykiem, no ale za 30, no to naprawdę po prostu coś strasznego, no coś strasznego. Dobra, zostało mu już tylko 100, 100 parę życia, więc powinienem... No i pięknie, krytyk wszedł 140 prawie HP mu wziąłem za jednym zamachem, a zostało mu już wcześniej tylko 120, więc po prostu oczywiście padł. Przechodzimy do następnego gościa i zobaczmy, gościu mnie przyciągnął. Z nim może być ciężko, bo gościu ma taką samą broń jak ja, więc czasem jak mi przysra, to będę w dupie, ale jak na razie jest spoko. Jak na razie jest spoko, zostało mu już tylko 170 pancerza, oby się tylko nie uleczył. No to... Zdejmij mu chociaż pancerz, żeby nie użył potiona na pancerz. Okej, jest zajebiście. A nie, bo krytyk wszedł. <laughs> Dobra, teraz jest pięknie. Jak na razie zostało mu 230 HP, jest bardzo dobrze. Jak na razie te wszystkie walki są tak easy, że jeszcze ani razu nie musiałem ani używać ani jednego potiona, ani tego na życie, ani tego na pancerz, ani nawet tego czaru, który właściwie którym trzeba przyciągać przeciwników, bo tak naprawdę nikt ode mnie nie ucieka, tylko sami mnie do siebie przyciągają, co mi się bardzo, bardzo podoba, nie ukrywam. Dobra, przechodzimy do następnego, zostało już tylko 3 do bossa. Jeszcze muszę pokonać 3 ludzi i następny będzie boss czwarty, jako czwarty i wygrywam tournament. Ale wątpię, żebym dał radę, bo gościu, zobaczcie, już mnie gościu tutaj bije z mieczem. A z mieczem może być lipa. Wyście mi mówili, dużo razy mi mówiliście, że jak ktoś jest z mieczem, to żebym od niego po prostu uciekał. Tylko że to wcale nie jest takie proste. To wam się może wydawać takie proste, że o, w takim razie ucieknij, tak? No ale jak ja mam uciec od gościa, który, no właśnie, zobaczcie, on użył skoku i nie dość, że nie to, że do mnie doszedł, chociaż jak ja bym użył skoku, to ja bym do niego nie doszedł. Dobra, chodź no tu. No nie, no kurna, tego to ja nie rozumiem, dlaczego tak się dzieje. Że oni się tak kurde odbijają. Dobra, dam radę, dam radę, dam radę, spokojnie. Pierdut, pięknie, nawet mi się udało mu dowalić, bardzo dobrze. Zostało mi już bardzo mało życia, znaczy, tfu, co ja gadam, bardzo mało itemów. Chodziło mi oczywiście o itemy, czyli użyłem już jednego potiona, użyłem czar, został mi już tylko jeden potion. Za co może być po prostu, może to być problemem, bo jeśli on mi dość zjedzie mocno i życie, i pancerz, to później mogę być w dupie, bo się będzie po prostu trudno podnieść, a gościu ma chyba jeszcze wszystko. Chciałbym mu zjechać chociaż na razie pancerz, żeby on się oczywiście nie odrodził, bo jeśli on się odrodzi, to będę troszeczkę w dupie, bo właśnie to jest najgorsze, że jak mu zjadę... O nie, wziął miecz, to źle, to źle, to już wolę, żebyś kurde miał gościu ten. O dobra, jak na razie jest bardzo dobrze. Zjechałem mu... <clears throat> Dobrze, pięknie. Teraz mi przysra. Nie! Frozen go zabiło, ale zajebiście, no to mi się udała ta walka. Ta walka mi się zdecydowanie udała. Oby ten gościu nie miał miecza. Nie masz miecza? Nie masz miecza. To bardzo dobrze, że nie masz miecza. Bardzo fajnie. Idę do ciebie od razu. Od razu do ciebie idę. Okej, będziesz mi zabawiał publiczność. Dla mnie w sumie spoko, możesz mi pozabawiać publiczność. Mi to właściwie na rękę tylko, bo ja i tak to ja wygram to, więc pieniądze za zabawianie publiczności po prostu przyjdą do mnie. Mogę spróbować doskoczyć chociaż... O, myślałem, że nie dam rady, ale na szczęście jakoś mi się udało. Jakimś cudem, nie wiem w sumie do końca jak. Pięknie mu przysrałem, to było ryzykowne. Dlaczego tylko 9? On ma jakąś odporność na magię, czy coś w tym stylu? Nie wiem dokładnie, czy jest coś takiego, czy nie ma czegoś takiego.
Ja to pójdę spać, bo zostało mi bardzo mało, bardzo mało energii. A teraz po prostu użyję czaru, żeby gościa przyciągnąć, bo mi się nie chce, kurde, z nim chrzanić. Jeszcze musiał spać, dobra. O nie, nie trafiłem. Fucking hell, może być problemem, żeby go dogonić teraz w tym momencie. Bo gościu prawdopodobnie będzie uciekał, ale wiecie, co ja zrobię? Wezmę po prostu sobie to. Wezmę sobie to. Ja go po prostu ostrzelam, bo on już ma bardzo mało życia, więc ja powinienem po prostu dać radę. Kilka razy go potrafiam, spokojnie, on mi na pewno nawet jakbym nie trafił za każdym razem 10 razy, to i tak mi nie zjedzie nawet armora, a co dopiero życia, więc... A ja go zjadę bez problemu, więc na pewno możemy poczekać, zwłaszcza że gościu mnie nawet trafić nie może, co mi się w sumie bardzo podoba. Bo nie wiem, czy on mnie w ogóle trafił kiedykolwiek, chyba mnie nie trafił nawet. Zobaczcie, zostało mu 22 HP tylko, 24 w tym momencie, 28, 30 już, cholera. Czy ja dam radę go zabić tym 30? Nie wiem dokładnie. I uwaga, 42, pięknie. <clears throat> Porobione oczywiście Kungu defeats Baldric. No i został jeden i boss oczywiście. Dobra, o cholera, tutaj będzie lipa, powiem wam. No chodź no tu, chodź no tu. Dlaczego ja mam tylko... Aha, bo on mi osłabił jakoś armor, tak? Nie zauważyłem w sumie. Chyba użył tam jakiegoś czaru, możliwe, że to właśnie on mi osłabił armor, bo mam tylko 600, a powinienem mieć zdecydowanie więcej. No dobra, podskoczę do ciebie, hono tu. Z takiej odległości będziesz do mnie strzelał? W sumie dla mnie spoko. Ojej, nie, no nie, może jednak nie spoko. Dobra, doskoczyłem do niego, jakimś cudem mi się udało. Muszę quickami walić, bo mam za mało armora, <clears throat> znaczy za mało ataku, on ma za dużo defa. Pięknie, dobra. I pięknie, dobra, zajebiście. Nawet gościu już nie ma armora, zostało mu 224 życia. Dobra, jestem pewny, już w tym momencie jestem pewny, nieważne jak źle mi pójdzie i tak wygram ten pojedynek akurat w tym meczu. O cholera, spoisonował mnie. O kurde, a może jednak nie wygram? O ja pierniczę, byłem zbyt pewny siebie, powiedziałem coś, czego nie powinienem mówić. No i mam za swoje. No i mam za swoje. Dobra, spokojnie, 270 życia. Jest, robi się kurde niebezpiecznie. Oj, robi się niebezpiecznie. Frozen wszedł pięknie. Teraz ja znowu pięknie. No cholera jasna, ile on ma jeszcze tych potionów. Ja pierniczę. Nie mogę zapominać, że ja też mam potiona, więc to jakby co... Nie ma takiego problemu tak naprawdę. Ale to i tak jest troszeczkę lipa, powiem wam. Dobra, zostało mu 37 życia, fajnie, żeby wszedł jakiś... Jest, dobra, pięknie. Mamy tę rundę, mamy tę rundę i został już tylko boss. Jeśli ja pokonam bossa, to będę naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo szczęśliwy. Zobaczymy, jak mi się uda. Czekajcie, ja sobie tutaj muszę zrobić, odpalić sobie stoper. No i dobra, lecimy z bossem. Już go widzieliśmy w poprzedniej rundzie. Ostatnio mnie pojechał dość mocno, więc mam nadzieję, że tym razem będzie inaczej. Dobra, pociśniemy. Pięknie, już pierwszy cios mi wszedł. Gościu jest cholerny. O, dlaczego ja tego użyłem, a nie czegoś innego? Będę go bił normalami, nie opłaca mi się bić czymś innym tak naprawdę. Cholera, jemu strasznie często wchodzą te... No jak to się nazywa? Te enchanty. O, dobrze, dobrze, bardzo mi się to podoba, że mnie tutaj przyciągnąłeś, gościu. O cholera, ale znowu wszedł w enchant, zobaczcie. No mu tak strasznie często wchodzi, zostało mu 1000 HP. 66%. Dobra, spróbujmy. Pięknie, udało się.
O nie, on mi coś obniżył, jakąś szansę, o cholera, powinienem tego użyć zdecydowanie wcześniej. Nie opłacało mi się teraz używanie tego całego. Oj, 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 bardzo lipa, bardzo lipa. Dobra, na razie 100 i pięknie, enchant wszedł, naprawdę, naprawdę zajebiście w tym momencie to wygląda. Ja będę spał, ja na razie sobie pośpię. Chodź tu, ojej, chciałem spać, ale nie mogę spać więcej. Dobra, jak na razie spoko, podejdźmy tutaj, pięknie, bardzo dobrze, kolejny wszedł, zostało mu 750 życia, to dalej bardzo dużo, ale jeszcze na spokojnie, jeszcze na spokojnie. 47, pięknie, jak na razie wchodzi bardzo dobrze, ale niestety wszedł mi enchant i muszę w tym momencie chyba użyć tego niestety. Muszę w tym momencie tego użyć i uwaga, wchodzi dalej, pięknie, zostało mu 558 życia, czyli w dalszym ciągu więcej niż mi. Nie podoba mi się to do końca, mam nadzieję, że jak tego użyję... Uwaga, to ja będę. Uff, na szczęście mnie nie trafił, bardzo dobrze. Okej, na spokojnie, na spokojnie, zostało mu... Jak on mnie trafi, to będę naprawdę w dupie. Zostało mu mniej życia niż mi, ale już w tym momencie nie, bo mu wszedł enchant oczywiście, a mi enchanty cholera nie wchodzą. Nie rozumiem dlaczego, nie rozumiem dlaczego. Znowu wszedł enchant i ginę. Jeszcze nie. Teraz ginę. Dawaj, dawaj. Doskocz i enchant. To mam szansę. Nie, dobra, muszę stąd uciec. Dobra, tylko żebyś mnie nie zabił tym, bo to będzie naprawdę lipa, jak mnie zabijesz tantem. Ja pierniczę, jakie to było żałosne. Straszne. No dobra, muszę spać. Chodź no tu, chodź no tu. Dobra, spróbuję doskoczyć. Uff. I uwaga. No. I teraz wchodzi quick i enchant. Nie, nie enchant. Wejdź. Jest! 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 Jest, ale miałem fuksa, miałem tak cholernego fuksa, ale udało się. You have won the dungeon hack. 52 tysiące zarobiłem, mam cholernie kupę forsy. Cholernie kupę forsy mam. Strasznie mi się to podoba. Mam dzień 13. Seeds of coś tam, coś tam, nawet nie zdążyłem przeczytać. Zobaczmy, ile ja mam hajsu. Mam 150 tysięcy. 150 tysięcy, ale ja dalej cholerka. Dobra, zobaczmy, jak to jest z armorem. Mam chyba wszystko najlepsze w tym momencie. Nie widzę tutaj za bardzo czegoś lepszego, co mógłbym wziąć. Dobra, chyba ewentualnie mogę sprawdzić buty. Ale są najlepsze. Dobra, czyli cały armor mam najlepszy. Nie mam na co wydać tych pieniędzy. To jest w ogóle jakieś przerażające. Dobra, no zobaczmy, zobaczmy. More items. Jeszcze muszę to. Sorry, you need 39 strength, przepraszam, a ja mam... Nie wiadomo, ile ja mam. Tutaj będzie stats. A potrzeba 39? Przepraszam bardzo. What the fuck? Weaponsmith. Wait the fucking moment. Tu 39. Aha, dobra, 27, 30, 33, 36, 37. Już się bałem, że cholera następny jest za 39. Ale następny jest za 27. Okej, czyli dalej idą co 3. Czyli dalej idą co 3. Bardzo dobrze. 27 muszę uzbierać. No, przydałoby się to kupić i później zrobić do tego enchant tak naprawdę, bo innego pomysłu nie mam. Ja sobie zapiszę grę.
Wejdźmy tutaj. Jedyne, co mogę zrobić, to pocisnąć parę dueli, tak żeby nabić po prostu następny poziom. Jak nabiję poziom, to oczywiście wcisnę sobie w strengtha, kupię nową broń i później nabijamy kolejny poziom, żeby cisnąć po prostu, żeby cisnąć już wtedy coś takiego bardziej przydatnego, nie wiem, może. Właśnie nie wiem, czy strengtha, znaczy czy defensa będę cisnął, czy później w atak będę cisnął. Tego jeszcze nie wiem, to się jeszcze zobaczy dokładniej później. O cholera, gościu ma cholernie dużo strengtha, powiem wam. Jak on mi przysra, to mogę być w dupie, ale jak na razie idzie bardzo dobrze. Idzie bardzo dobrze, zostało mu 58 życia, quick i po gościu, pięknie. Dobra, 13,5 tysiąca w ogóle zarobiłem, więc mam naprawdę zajebiście dużo hajsu. Dobra, 3 władowałem w strengtha i jeden mi zostało. Jeden mogę dać w defense i dam w defense. Okej, tak zrobiliśmy, czyli teraz Weaponsmith. Dzień dobry, Weaponsmith. Chciałbym kupić nową broń, chciałbym kupić to. To już wygląda naprawdę, naprawdę poważnie. I teraz tak, you are approached by a frantic woman. Please help me, my only child was playing in the old mill and is trapped under some heavy wooden blocks. I cannot free him. Do you help rescue the child or decline and you get about your business? No właśnie, biznes. Nie mam pojęcia w sumie, co ja mam zrobić, bo dużo ludzi mi narzekało. Dużo, chyba ze 3 <laughs> komentarze tylko były na ten temat, więc w sumie nie tak dużo. Ale chciałem powiedzieć, że jak ja poprzednio stwierdziłem, że nie będę pomagał temu tam starcowi, czy co to tam było w tym testowaniu zaklęć, czy czegoś tam, nie pamiętam dokładnie, o co tam chodziło, to wyleciało mi z pamięci, w każdym razie, że jakbym pomógł w tym, to bym dostał cholernie kupę hajsu, a tak to mi zabrało charyzmę. Ale raz się zdarzyło tak, że mi zabrało strengtha, a ja nie chcę, ale w sumie jak już mi zabierze strengtha. Dobra, wiecie co? Pomogę. Jak mi zabierze strengtha, to wyłączam grę. Dostałem 3 charyzmy. Okej, no to zawsze coś, nie? Zawsze coś. Nie wiem w sumie, po cholerę mi charyzma, ale mam ją. Dobra, Magic Shop, zobaczmy, wejdźmy do Magic Shop i chyba sobie zainwestujemy w to. 275 tysięcy, serio. No to może jednak zainwestujemy w to, a ja cholera myślałem, o, ale mam dużo, kupię sobie wreszcie najlepszego enchanta. A dupa, dupa, nie najlepszy enchant sobie kupię. Dobra, no to co ja mogę zrobić? Czy mamy następny dzień? Zaraz się robi noc w ogóle. Powinienem chyba poczekać na nowe itemy, ale nie, dobrze, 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 dobrze. Niech się robi noc, ja sobie pocisnę troszeczkę dueli. Ale kurna, mam już to. Ta broń jest naprawdę zajebista już w tym momencie. Tylko że teraz muszę bardziej sobie przykoksić atak i przykoksić sobie obronę. To jest mój teraz cel. Głównie myślę, że następnym będę cisnął atak. Nie wiem, dorzucę sobie 3 ataku, 1 obrony albo A może po dwa po prostu sobie pododaję, chociaż nie, 3 ataku, 1 obrony, tak sobie dorzucę w następnym tym. Dobra, wciśnijmy, zobaczymy. Oczywiście do następnego levela jeszcze dużo czasu nam zejdzie. O ty kurde, panie dziejaszku, przestań. Tak nie wolno. Tak nie wolno, panie dziejaszku. Dobra, idę do ciebie, pięknie mi weszło, kurna, za 250 hit. To jest naprawdę zajebista broń, to jest naprawdę zajebista broń. Enter the area, oczywiście. Wbijamy. O cholera, gościu ma miecz, no to jestem w dupie. Jak mi gościu przystara tym mieczem krytyka, to ja sobie nawet nie powiem, że mam dużo armora, bo gościu mi od razu wleci krytyka. No chodź no tu, cwelu. No chodź no tu. Chodź no tutaj, mówię, dlaczego ty tutaj nie przyjdziesz, cwelu? Dobra, idę do ciebie, kurna mać. Nie no, chodź tu, idziesz tutaj do mnie. Ła! Ja pierniczę, co to było, no? I weź tutaj walcz z mieczami. Ja naprawdę muszę, kurde, pójść w te miecze, tylko że źle wtedy robiłem, ale kurde, już nie mówiliście mi, w co mam iść, czy w końcu w te miecze, czy w końcu w coś tam, czy w coś tam. Tak naprawdę, więc w sumie to ja już później nie wiedziałem, co ja mam robić, więc stwierdziłem, że pójdę znowu na tego, skoro tak dobrze poszło. Jak na razie idzie całkiem nieźle, no bo kolejnego tournamenta wygrałem, nie wiem jak pójdzie z następnym, zależy jaki będzie, jeśli będzie na miecze, to naprawdę będę miał bardzo, bardzo, bardzo ciężką sytuację, ale jak na razie jest dobrze. Uwaga, czy mi się uda? Pierdut, no i mi się nie udało. Pierdut, no i się nie udało, przegrałem. I przegrałbym 1 000 000 złotych. Przegrałem 24 tysiące. Ja pierniczę. Za dużo. Znowu zapomniałem patrzeć, ile goście mają agility. Muszę to robić. Jeśli będę patrzył, ile gościu ma agility, to będę wiedział, żeby z nim po prostu nie walczyć, bo jest pewne to, że gościu ma po prostu miecz, tak? Chodź tutaj do mnie i nie denerwuj nawet. Nawet mnie nie denerwuj. Chodź tu. I teraz ja znowu. Chodź tu. O rany, i teraz weź go złap na te 30 HP. O ja pierniczę, zostało mu 38 HP, 39 powiedzmy, bo do pierwszej krwi się gra, czyli zostało mu 39 HP. A ja go nie będę mógł złapać przez milion lat, po prostu, przez milion lat. A już nie mam kurna tego mojego czaru, który przyciąga, bo już go wykorzystałem, ja pierniczę. Oj gościu, jak ty mnie denerwujesz, jak ja nie lubię ludzi, którzy walczą w ten sposób po prostu. Czy ja do niego doskoczę? Czy ja dam radę do niego doskoczyć? Uff, udało się, udało się, udało się. Nie było to takie straszne, jak myślałem. Myślałem, że będzie bardziej spierniczał. Na szczęście tego nie robił. Dobra, idziemy duel, kolejny duel. Zobaczymy. Chciałbym, kurde, nowy dzień. Chciałbym, kurde, nowy... Oż ty pało. Chciałbym nowy dzień ze względu na to, że wtedy będą nowe itemy. Ja mam troszeczkę hajsu, który mógłbym wydać tak naprawdę na jakiś nowy armor. Nie wiem, czy to zbroję na zbroję pewnie mnie nie będzie stać, bo to zbyt dużo pieniędzy. Zbyt dużo pieniędzy. Ale na pewno może jakiś hełm, może tarczę. Jak nie, to na pewno buty. No zobaczymy, można było naprawdę sporo rzeczy porobić.
Gościu ma defa, ja pierniczę. Znowu zapomniałem popatrzeć na jego staty, teraz już nie popatrzę na jego staty, no ale dobra, spoko. Nie popatrzę to nie popatrzę, ja teraz sobie pójdę spać, teraz znowu sobie pójdę spać, a teraz idę walczyć. Chodź no, podskoczę do ciebie. I quick, pierdut, ale cholerna, gościu ma defa po prostu. Jest pięknie, weszło za 70, bardzo ładnie. I zostało mu tylko 40 HP i uwaga, quickie po nim? Nie, niestety nie trafiłem i pięknie, teraz trafiłem quickie po gościu. Bardzo, bardzo ładnie, bardzo, bardzo ładnie. Dobra, pociśniemy sobie w takim razie tędy. Enter the area, kolejny duel. Ciśniemy, czekam na nowy dzień. Cały... O cholera, za 500 mi przysrał. Co to jest za magia? Panie dziejaszku, o ja pierniczę, ja będę w bardzo, w bardzo, w bardzo głębokiej dupie. No i przegrałem. Wiedziałem, że tak to się po prostu skończy, bo gościu miał zbyt dobrą tę magię. Znowu staty. Staty, uwaga, strength. Defa ma 20, więc w sumie dużo, ale magii ma znowu 25. On mi może znowu przystrać po prostu magią, tak że się zestra. Nie no, cholera jasna. No teraz jestem w dupie, jak ja mu przywalę, to mu przywalę za 5, kurna. No za 63 to w sumie i tak nie ma tragedii. Myślałem, że to będzie gorzej, chyba że on mi będzie po prostu mocniej bił. Ale wydaje mi się, że on mi po prostu obniżył strengtha na kurna minus milion. 14 mam strengtha tylko. O, to było chwilowe, zajebiście. Dobra, zajebiście, no to mam to. Pięknie. Pięknie, troszeczkę się przez chwilkę bałem, ale na szczęście wszystko skończyło się bardzo dobrze. Czy to będzie kolejny dzień? Kiedy będę miał kolejny dzień? Ja chciałbym się dowiedzieć, kiedy będę miał kolejny dzień. Bo ileż kurde można... O kurde, czy ja nie mogłem przypadkiem normala? No właśnie, mogę normala walnąć nawet za 99 powera. Kurde, nie będę, bo to się chyba nie opłaca. Dobra, masz. No i pięknie, porobiony. Porobiony, już tylko 50, a nie, 61% do następnego poziomu już mam zrobione. Więc ciśniemy dalej, może zaraz dobiję jeszcze w tym dniu ten poziom, byłoby fajnie, naprawdę byłoby fajnie. Masz tu powerami, cię w sumie ścisnę. Czemu nie, cholerka? No niby 85%, czy tam 83%. Dobra, myślę, że teraz normal już wystarczy, powinien. No i pięknie, nie wiem jak to starczyło, skoro walnąłem mu za 95, a gościu miał ponad 100 armora. No i zajebiście, o to mi chodziło. Mamy nowy dzień i powinny być nowe itemy w sklepie. Zobaczymy, czy będą, armory, wchodzimy tam i uwaga, more items i nie ma. No i nie ma, no i nie ma, no i nie ma. No to szkoda, powiem wam, że strasznie żałuję, że nie ma. Ojejku, jejku, powiem wam, że to taka straszna lipa, że nie ma tych itemów teraz. Byłem pewien, że będą po prostu i czekałem na to bardzo. A teraz ja nie wiem, co ja mam w ogóle zrobić z tym hajsem. Nie mam na co w ogóle, kompletnie nie mam na co go wydać. Kompletnie nie mam na co. To mnie troszeczkę boli, że ja jednak już wykorzystałem na ten enchant, prawda?
Walnij go, pięknie. First Blood to Kungu. Bardzo mi się to podoba. Dobra, 78%, zaraz dobijemy kolejny poziom i będę mógł sobie cisnąć na tournament. Oczywiście tournamenta już w tym odcinku nie będziemy cisnąć. Ten odcinek trwa już zbyt długo. Wydaje mi się, nie wiem do końca, o której się zaczął, ile powinien jeszcze trwać, ponieważ nie zacząłem, powiedzmy, nie miałem stopera od początku, tak? Nie miałem stopera od początku, więc niestety nie jestem w stanie zobaczyć dokładnie, o której zacząłem i ile trwa ten odcinek. A tak jak wam mówię, to Swords and Sandals się w dziwny sposób nagrywa. Wiem, że kurde, znowu gadam rzeczy, które nikogo nie obchodzą, ale powiem wam, że to jest tak, że to się tak jakby odpala normalnie i mogę to nagrywać, ale wtedy ma beznadziejną jakość. Ja wtedy minimalizuję grę, klikam do minimalizowania gry, wtedy jakość staje się nagle z milion razy lepsza, ale nie daje się zminimalizować gry. I po prostu jest tak na pełnym ekranie, tak jak teraz widzicie, ja mam to na pełnym ekranie, ale ona tak naprawdę to jest taki tryb pełnoekranowy okienkowy, dokładnie, tylko że nie da się zminimalizować tej gry. A ja muszę nagrywać, jeśli nagrywam to grę, to ja nie mogę nagrywać tego w oknie, bo on tego nie widzi, tylko nagrywam pulpit, po prostu nagrywam pulpit Bandicamem i on to wtedy łapie. Strasznie dziwny sposób, ale działa, więc w sumie fajnie, że mi się udało to w jakiś tam sposób ogarnąć, bo to było na pewno bardzo ciężkie i problematyczne na samym początku, ale na szczęście mi się udało. Frozen wszedł i po gościu, jak fajnie, jak fajnie. No i mamy następny poziom. Co tutaj zrobić? Na pewno dorzucę 3 atak, 1 def. Tak sobie zrobimy. O, mam 15 strzał już w tym momencie, ja cię kręcę w obie ręce po prostu. Jeszcze kolejne duele mogę. O ja pierniczę, jak cholernie dużo tego. Dobra, zobaczmy helmety. Nie mam nowych. Shieldy mam najlepszego już też, tak? <clears throat> Chyba wszystko już mam najlepsze w tym momencie, niestety. No niestety, panie gościu. Dajemy duel w takim razie kolejny. Może, wiecie co ja zrobię? O wow, chciałem zapisać grę i teraz będę miał, bo nie zapisałem gry i teraz przegram kurna 50 milionów pewnie. Jak przegram, to stracę kurna ze 30 tysięcy autentycznie, jak nie więcej. Oj, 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 obym nie przegrał, ale jak na razie idzie bardzo dobrze. Po mojej myśli powiedzmy. Dobra, użyję tego, może się... Jeszcze raz. O cholera, to był błąd, to był wielki błąd, że ja tego używałem w ogóle. Ale na spokojnie, na spokojnie. Ty używasz tego, ja używam tego, mam prawie full armor. Ciśniemy, quick, pięknie, udało się. Był chyba krytyk, tak mi się wydaje. Dobra, 12 czy tam 13 tysięcy. Bardzo fajnie, mam kolejny dzień. Jest już powoli, kurde, się zbliża zachód, a ja dalej nie mam nowych itemów. Wyjdźmy stąd, wyjdźmy stąd, church. Chcę church, church. I zapisujemy sobie grę oczywiście, no idziemy duel. No i zobacz, pokaż mi swoje staty. Agility 20, Defense 62. Dziękuję, do widzenia. Stats. 130, a HP ma 130, a nie Vitality, już myślałem. Atak 54. Panie dziejaszku, spróbujemy z nim zawalczyć, jak on mi przystra, to może być problem.
What? Problem może być tylko z tym, że on ma 100% chyba kurna w każdym moim miejscu uderzenia mnie. Fuck. 27 tysięcy straciłem. Nie no, ja pierniczę, powiem wam, że to jest... O ty kurde. <laughs> Ale to było tak randomowe. To tak se kliknąłem, kurde, nawet misklik, nawet się nie spodziewałem, że doskoczę tak naprawdę. To był naprawdę autentycznie misklik, a kurde zadziałało. I wygrałem, kurde, rundę. Ciekawe. No cóż, spoko. Zostało 360, 360, no dawaj, dawaj, dawaj. Będę walił samymi quickami, bo to nie ma co się inaczej męczyć, bo po prostu nie będę w ogóle, nie będę trafiał, jeśli będę bił czymś innym. No dawaj, ja sobie zrobię to, sobie zrobisz to, ja już do ciebie podchodzę. Ja sobie jeszcze krzyknę na ciebie może na przykład. I podejdę teraz, w tym momencie na przykład. I jeszcze quick. Jeszcze cię muszę quickami bić. Dobra, pięknie krytyk wszedł. Bardzo, bardzo ładnie. Zostało 10, znaczy dostałem 10 tysięcy punkcików. I myślę, że to będzie koniec tego odcinka, więc to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Mam nadzieję, że teraz znowu wrócę z regularnością filmów. Mam nadzieję, że wszystko mi wyjdzie, więc to było na tyle w tym odcinku. Na razie, cześć, do zobaczenia w następnym i siema.